Cześć, jestem Mateusz, firma M K Bike. W dzisiejszym odcinku chciałem przedstawić Państwu koszulkę Xtract. E, Koszulka została uszyta w anatomicznym kroju rowerowym, więc posiada przedłużony panel tylni wyposażony w elastyczny ściągacz. Jest to ocieplona koszulka wykonana e, z materiału zapewniającego również bardzo dobrą oddychalność. Warto zwrócić uwagę na silikonowe wykończenia zwiększające komfort użytkowania podczas noszenia plecaku, plecaka bądź torby. Koszulka jest rozpinana na zamek, zamek mniej więcej do połowy długości, dzięki czemu łatwiej założyć koszulkę, a także łatwiej kontrolować temperaturę. Na rękawach umieszczono elementy odblaskowe, podobnie jak na wykończeniu tylnych kieszeni. Z tyłu znajdziemy trzy otwarte kieszenie oraz kieszonkę bezpieczeństwa zapinaną na zamek. Jeżeli chodzi o użytkowanie, polecam tą koszulkę jako dodatkowa warstwa docieplenia w chłodniejsze dni, czy to podczas jazdy na rowerze, biegania, czy jakiejś innej formy spędzania wolnego czasu aktywnie. Zapraszam Państwa do zakupu tego produktu na naszej stronie internetowej dobre rowery kropka com i do zobaczenia w kolejnych odcinkach.